Kreml, w Donbasie może rozgorzeć wojna. Ukraina prowokuje, w Donbasie może znów rozgorzeć wojna. Kreml, prowokacyjne działania Ukrainy. Obecna sytuacja grozi skutkami, które sprawią, iż w Donbasie znów może rozgorzeć wojna, powiedział rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow. Oskarżył także stronę ukraińską o prowokacyjne działania i o zgromadzenie sił ofensywnych na linii rozgraniczenia w tym regionie. Prezydent Rosji Władimir Putin oznajmił niedawno, że uważa wydarzenia w Donbasie za ludobójstwo. Każdy moment grozi przejściem ze sfery ataków informacyjnych do skutków, które spowodują, że wojna w bezpośredniej bliskości naszych granic może rozgorzeć na nowo, oświadczył Pieskow. Słyszymy w ciągu ostatniej doby, że Rosja utrzymuje na granicy ogromny potencjał ofensywny, ale chodzi o nasze własne terytorium. Nikt jednak nie mówi o ogromnym ofensywnym potencjale sił ukraińskich na linii rozgraniczenia. A w połączeniu z prowokacyjnymi działaniami, które nasiliły się w ciągu ostatniej doby czy kilku dni, jest to bardzo niebezpieczna sytuacja, powiedział rzecznik Kremla. Rosja-Ukraina. Pieskow, siły ukraińskie zaatakują Republiki Ludowe w Donbasie. Wcześniej Pieskow ogłosił, że jest bardzo prawdopodobne, iż siły ukraińskie zaatakują tzw. Republiki Ludowe w Donbasie. Chodzi o struktury powołane przez prorosyjskich separatystów we wschodnich obwodach Ukrainy, Donieckim i Ługańskim. Komitet Śledczy Federacji Rosyjskiej wszczął w środę sprawę karną dotyczącą masowych grobów w Donbasie, w których pochowano miejscowych mieszkańców. Według strony rosyjskiej ludzie ci zginęli w 2014 roku w rezultacie ostrzałów sił ukraińskich. 15 lutego prezydent Rosji Władimir Putin oznajmił niedawno, że uważa wydarzenia w Donbasie za ludobójstwo.